Drugi powód to jest taki, że teraz na świecie, znaczy te filmy są sprzed 2 lat, ale one były takim wyjątkiem. Teraz z kolei coraz bardziej modny staje się storytelling, czyli opowiadanie historii, przekazywanie swojej treści, tak, swojej idei, swojej opowieści, swojego stowarzyszenia czy firmy przez opowiedzenie historii. Nie dosłowne pokazanie swojemu odbiorcy, mamy taki produkt, tak, chcemy wam go sprzedać, wy chcecie go kupić, zapraszamy. Bardziej obudowujemy historię dookoła swojego produktu w taki sposób jak tutaj. Znaczy tutaj nie było produktów. A tutaj były idee z kolei sprzedawane w cudzysłowie. Storytelling w Polsce stanie się moim zdaniem za kilka miesięcy bardzo, bardzo modny. Teraz kilka osób znanych z prezentacji i tak dalej pisze książki na temat storytellingu, więc jak one się opublikują, tak to wszyscy zaczną o tym głośno mówić. Stąd też chciałem wam pokazać przykłady takich filmów. No dobrze. Mamy już pomysł, mamy scenariusz, więc co nam jest potrzebne do zrealizowania filmu? A więc na początek kamera. Kamera nie znaczy od razu kamera profesjonalna. Dzisiejsze telefony komórkowe mają tak zaawansowane możliwości rejestracji obrazu, że właściwie wystarczy nam każdy telefon z typu smartfon, który kosztuje 500 zł i więcej, bo te niższe mają trochę za słabą matrycę. Nie wiem, to może być iPhone, to może być Samsung, to może być Nokia. Generalnie wszystko, co zostało wyprodukowane w ciągu ostatniego roku czy dwóch, spokojnie wam da to, co potrzebujecie. Ja osobiście na przykład filmuję lustrzankami, które dają na tyle dobrą jakość, że są nie do odróżnienia od profesjonalnych kamer, które kosztują, nie wiem, 20-30 tysięcy. Tak, mój aparat kosztuje 3 tysiące. Zresztą nie spotkałem się nigdy ze strony klienta, żeby zapytał mnie, czym to było robione. To nie ma znaczenia. Znaczenie ma produkt końcowy, to, co publikujemy na YouTubie, Vimeo czy innych serwisach, czy nie wiem, pokażemy w kinie. Widza też nie interesuje tak naprawdę, jak to zostało zrobione, znaczy jak to zostało zrobione może zainteresować, tak, ale czym zostało zrobione ma drugorzędną rolę. Jak idziecie do kina, oglądacie film, wychodzicie z kina, to pierwsza myśl to nie jest taka, że zastanawiacie się, o wow, fajny film, tak ciekawe, jaką kamerą był zrobiony.
Drugą ważną rzeczą jest mikrofon. Właściwie to mikrofon powinienem postawić wyżej nad kamerą, bo przy filmie wbrew pozorom dźwięk gra pierwszoplanową rolę, bo oglądamy, ale jeśli dźwięk, który będzie źle nagrany, będzie bardzo przeszkadzał w oglądaniu obrazków. Możemy mieć super piękne obrazki, nie wiem, nagrane przy świetnym świetle i tak dalej, ale jeśli nie będziemy słyszeć tego, co mówi aktor, czy jeśli muzyka będzie bardzo złej jakości, to osoba, która jest po drugiej stronie monitora, przełączy się na inny filmik po prostu. Jeśli chodzi o mikrofony, warto wykorzystać rejestratory zewnętrzne, mikrofony krawatowe, ewentualnie można też skorzystać z telefonu komórkowego drugiego, nie ten, którym kręcicie, a drugi, i umieścić go jak najbliżej swojego bohatera. Jeśli macie kilku bohaterów, to najlepiej każdego wyposażyć w taki mikrofon. Ja tutaj też używam właśnie takiego mikrofonu, co tutaj widzicie po lewej stronie. I tutaj ten konkretny mikrofon jest produkowany przez firmę Rode i można go podłączyć bezpośrednio do telefonu komórkowego. Z tego, z którego kręcicie. Da to Wam to, o czym mówiłem przed chwilą. Czysty dźwięk, bez jakichś większych zakłóceń. Te wszystkie rzeczy, które tutaj pokazuję, też nie kosztują jakichś nie wiadomo jakich pieniędzy. Taki rejestrator to akurat ten konkretny model to jest około 400 zł. Taki mikrofon, ten na górze, to niecałe 200 zł. Ten niżej, a ten to właściwie nie pamiętam teraz ceny, ale on też nie jest drogi, bo to wszystko jest przeznaczone do użytku nieprofesjonalnego, amatorskiego. Można też wykorzystać drugi telefon komórkowy i też go położyć, czy postawić, czy nie wiem, zawiesić jak najbliżej naszego bohatera. Mikrofon najlepiej taki zewnętrzny, albo umieścić na tej wysokości, tak, jeśli załóżmy kadrujemy osobę w ten sposób, że pokazujemy samą twarz, to mikrofon wystarczy przystawić gdzieś tutaj, w tym miejscu i on bardzo ładnie już złapie, nawet taki mikrofon z komórki. Komórkę oczywiście trzeba pamiętać, że nie dolną częścią przykładamy, bo tam jest mikrofon. <clears throat> Można wykorzystać statywy takie sceniczne do mikrofonów, które często mają nie takie miejsce na zwykły mikrofon, a klipsy, do którego można przymocować każdy mikrofon. Ja używam takiego. Na Allegro można kupić coś takiego za niecałe 30 zł. Spełnia to bardzo dobrze swoją rolę.
Kolejną rzeczą po dźwięku jest stabilizacja obrazu. Najprostsza to jest statyw. Tutaj jest to mały statywik, który bez problemu przytrzyma komórkę. Jeśli nie będzie to komórka, a aparat, wystarczy kupić sobie nawet najprostszy statyw. Jest to tyle ważne, że jeśli obraz nam się będzie trzęsł, będziemy kręcić z ręki, będzie odwracał uwagę. Tak samo jak zły dźwięk, zły obraz, który jest... Chyba że mamy takie zamierzenie, że obraz ma się trzęść, no to wtedy wszystko w porządku. Tak? Jeśli to wynika z naszej opowieści, to nie ma problemu. A jeśli nie, to warto użyć statywu. <clears throat> Kolejną rzeczą jest oświetlenie. Warto wykorzystać oświetlenie dodatkowe, które można też kupić za niewielkie pieniądze. Są to albo panele LEDowe, takie jak ten po prawej, po lewej stronie, ewentualnie są proste zestawy na Allegro dostępne, gdzie się dostaje statyw, świetlówkę fotograficzną, która się różni od zwykłej świetlówki tym, że nie miga tak bardzo jak te zwykłe, które można kupić w każdym sklepie. No i parasolkę, która rozproszy światło. Można też użyć lampki biurkowej. Ja tutaj sobie pożyczyłem od kolegów z drugiego pokoju taką lampkę biurkową. Lampka generalnie będzie świecić bardzo ostrym światłem, które nie jest korzystne. Dlatego można skorzystać z czegoś takiego. Tak ja przepiąłem sobie kalkę techniczną dwoma klipsami, która rozprasza światło. A jeszcze za chwilę powiem Wam, pokażę dokładniej, jak oświetlić, bo to nie jest takie proste, jak się wydaje. Ale to za chwilę. Jeśli mamy już te wszystkie rzeczy, trzeba się zastanowić nad planem zdjęciowym. Plan zdjęciowy musi być dobrze oświetlony. Dobrze to nie znaczy, że wszystko ma być super jasne, bez cieni i tak dalej. Dobrze oświetlony plan to taki, który będzie oddawał nastrój sceny, którą chcecie stworzyć. Czasami będzie to równe oświetlenie, bez cieni, czasami to będzie osoba, która będzie w cieniu. Jest masa możliwości, tak jak widzieliście w przykładach przed chwilą, nie zawsze bohaterowie byli oświetleni równomiernie. Czasami oświetleniem możemy zasugerować widzowi, co czuje nasz bohater. Jeśli oświetlimy go ciepłym, miękkim światłem, tak, to możemy tak pokazać miłość. Jeśli oświetlimy go zimnym światłem albo takim, nie wiem, pokażemy go w cieniu, możemy jakby zasugerować widzowi, że ten bohater to jest zły charakter w naszej opowieści. I możliwości są nieograniczone. Miejsce musi być ciche. Jeśli będziemy nagrywać osobę w miejscu, w którym jest hałas, to ten hałas będzie zagłuszał to, co ta osoba będzie mówić. A jeśli w tle będzie tykał zegar, to będzie też odwracało uwagę. Jeśli, nie wiem, mucha będzie gdzieś bzyczeć w tle, to to samo. Każdy dodatkowy dźwięk będzie odwracał uwagę. Na planie możemy go nie usłyszeć, ale jeśli... Znaczy właśnie trzeba, jak już wszystko sobie ustawimy na planie, tak? Ustawimy naszego bohatera, ustawimy światła, ustawimy statyw z aparatem, kamerą czy czymkolwiek. Musimy się na chwilę zatrzymać, tak, i wsłuchać w całe otoczenie dookoła. Tego nie słychać od razu. Jeśli się skupiamy na jakiejś czynności, to widzimy przed sobą tylko tą czynność. Człowiek jest tak skonstruowany, że się skupia na tym, co robi. Dlatego trzeba zrobić krok do tyłu i się wsłuchać. To samo z tłem. Jeśli tutaj w tle by mi migały jakieś lampki i tak dalej, prawdopodobnie patrzylibyście w tle na lampki, a nie na mnie. I mimo że mówię do was, to byście nie zapamiętali nic z tego, co powiedziałem. Mam krótki film, który zaprezentuję.
Testowałem ostatnio tą nową aplikację Facebooka na Androida, całkiem spoko, nie?
No, fajne.
No a w ogóle teraz coraz więcej ludzi zostawia po sobie treści na Facebooku.
Ale Brand24 słabo ściąga z Facebooka.
Moi drodzy, wcale nie jest tak, że Brand24 zbiera słabo treści z Facebooka, wręcz przeciwnie. Nowy algorytm zbierania treści z tego medium jest lepszy niż kiedykolwiek. W tej chwili zbieramy treści nie tylko z samych statusów ludzi, którzy mają profil publiczny na Facebooku, ale również z fanpage'y, a najważniejsze jest to, że zbieramy również treści z samych komentarzy wpisów, czyli gdziekolwiek ktokolwiek publikuje komentarz do wpisu, w którym niekoniecznie padła nazwa frazy czy firmy, którą monitorujemy, wychwytujemy to również. Także wierzymy, że nowy algorytm Facebooka będzie w stanie lepiej niż kiedykolwiek pomóc w organizowaniu akcji takich jak Pizza Patrol czy jak Feel Good Kleenexa, czyli wychwytywaniu potrzeb Facebookowiczów gdziekolwiek publikują swoje wpisy.
Czy może zapamiętaliście, co pan powiedział?
Właśnie to samo się wydarzy, jeśli w waszym filmie w tle będzie, może nie aż tak drastyczne sceny będą, ale jakiekolwiek. Także jeśli filmujecie gdzieś w mieście, warto zadbać o to, żeby tło było w miarę nieostre. Tak? Jeśli filmujemy na przykład lustrzanką, to każdy obiektyw właściwie nieustawiony na szeroki kąt, a na bardziej węższy, da nam na tyle rozmyte tło, że ludzie przechodzący w tle nie będą się mocno rzucać w oczy. Tutaj to być może nawet, znaczy to było sfilmowane lustrzanką, tak, ale to było szersze, tutaj chcieli pokazać to, co jest w tle, to takie mieli założenie. Można jednocześnie też odwrócić sytuację, że na pierwszym planie posadzić osobę, która niby jest naszym głównym bohaterem, ale tak naprawdę nie będzie miała znaczenia, a w tle pokazać to co chcemy przekazać. To też będzie bardziej intrygujące dla widzów i zaskoczycie ich formą przekazu. Jak kadrować? Właśnie to, o czym mówiłem. Rozróżniamy 5 podstawowych planów. Jest to plan ogólny, plan pełny, plan amerykański, półzbliżenie i zbliżenie. Plan ogólny pokazuje naszego bohatera w otoczeniu. Pokazujemy, jak na niego działa otoczenie, tak co, nie wiem, tutaj możemy się zastanowić, tak, co pan sobie myśli, chodząc po tej wodzie. Pokazujemy go, gdzie się znajduje, co tam robi. Następny plan to jest plan pełny. Tutaj pokazujemy interakcję bohatera z przedmiotami dookoła niego. Następny to jest plan amerykański. Nazwa się wzięła z tego, że pierwszy raz został użyty w westernach amerykańskich, stąd nazwa plan amerykański. Wcześniej filmowcy nie stosowali takiego planu. A że Hollywood ma duży zasięg, więc to jest półzbliżenie. Tego typu plan stosujemy najczęściej w wywiadach. Pokazuje to bohatera, popiersie bohatera. Nie jest to... To jest najwygodniejszy sposób pokazania, jeśli z kimś przeprowadzamy wywiad. Najczęściej stosowany. Półzbliżenie to jest tak odtąd, plan amerykański to jest od kolan w górę, plan pełny to jest cała postać, plan ogólny to jest drobna postać w otoczeniu. Przy zbliżeniu